A gdzie tam gwiazda będzie biegać po trawie? Gwiazda na wypoczynkach. Figa! Prawie cię nie widać. Mam nadzieję, że już się wypadało. Patrzcie, jak oliwka pięknie odbiła. Ona była niemalże łysa gdzieś w okolicach lutego. Długo się o nią starałam, żeby ją tak doprowadzić. Dbałam o nią, ale myślę, że mi to wyszło. I chociaż dzisiaj nie niedziela, to będzie rosołek. Jedna marchewka mi się połamała. A tak myślę, że byłaby piękna, największa, bo jest najgrubsza. Torba świąteczna, ale na szybko innej nie znalazłam, a w środku śniadanie, śniadanie dla męża. Czy dzisiaj się zaczną żniwa? Nie wiem, zobaczymy. Dwie bułeczki, z obiadem pojadę osobno. Dzień dobry, dzień dobry. Mało mnie tutaj ostatnio, powiem Wam, ten tydzień jest beznadziejny, niefajny, nie tak miał wyglądać. No ale jak nie mamy na niektóre rzeczy wpływu, to po prostu jedziemy z tym tematem, z życiem dalej. Przyjechałam na chwilę na gospodarstwo i dzisiaj pewnie trochę będzie mnie tutaj więcej. Chłopaki, widzę tam ostatnie poprawki przed wyjazdem w pole. Dzisiaj tylko taka próba chyba będzie. Header podczepiony, stół do rzepaku też, bo jadą rzepak. Tutaj wózek na header. I jeszcze gdzieś był traktor, ale odjechał. A tam stoi jeden z przyczepą, więc raczej biorą tamten, ale John Deere'a gdzieś tu widziałam. Trudne decyzje, słuchajcie, przymierzam, robię zdjęcia i wystawiam ubrania, w których już nie chodzę, na Vinted. Ta kiecka jest bardzo ładna. Raz ją miałam na sobie rok temu, jak byliśmy na chrzcie. I raczej chyba nie będę miała na razie okazji, chociaż jasna to do wszystkiego. Nie wiem, też czasami lubię po prostu sobie kupić coś nowego, a moim ubraniom dać drugie życie. Dlatego Vinted jest idealną aplikacją dla mnie. Jeżeli chodzi o pobranie tej aplikacji, to jest darmowe.
A sprzedający nie ponosi żadnych kosztów. Jeżeli jeszcze nie macie aplikacji, naprawdę bardzo Wam ją polecam. Ja sporo na Vinted kupuję, sprzedaję ubrania, dodatki, torebki, książki czasami. Naprawdę fajne rzeczy z drugiej ręki w fajnych cenach. To też myślę, że może być takie dobre miejsce dla osób, które chcą sobie po prostu dorobić. Ubrałam się jak zawsze odpowiednio, ale tak to w żniwa jest. Gorąco człowiekowi, ale tutaj by się <laughs> przydały długie spodnie. O wow, ale owoców. Ja nie wiem, kiedy my się doczekamy w naszym sadzie, czy kiedykolwiek, ale drzewo pełne śliweczek. Patrzcie, jaka tu edukacja. Świeże ziemniaczki nie biorą się ze sklepu, prawda?